Palmy jeszcze. Już wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy, jesteśmy w autobusie. Jedziemy do Palmy. Zaraz będziemy wjeżdżać. Do, tak, jedziemy do Al, A, El Arenal. Jakoś tak się kiepsko po polsku. Po polsku tak się kiepsko troszeczkę wymawia. A ulice duże, piękne.
Tu jaki dom, o.
O, proszę właśnie.
Jakie piękne kamienice, wysokie, takie w stosunku do tych wąskich ulic są bardzo wysokie kamienice. Stare i nowoczesne.
I stoimy na przystanku. A, przerwimy. No ulice w Palmie szerokie w zasadzie. Poza, poza, poza starymi, poza starówką. Bardzo strasznie, bardzo dużo, bardzo dużo skuterów jest. Motocykli jest bardzo mało, a skuterków jest bardzo, bardzo dużo. Bardzo. No tak, ja jestem zakochany w skuterze w tej chwili, także no sole,
Aut? Przepiękne auta, nie takie jak
no auta, auta piękne.
nie stare.
Dużo aut jest, dużo aut jest białe. Taksówki wszystkie są białe. Na przykład wszystkie taksówki są białe. No taka moda, a poza tym białe, wiadomo, odbija promienie słoneczne. Mniej musi pracować klimatyzacja, prawda?
To się wali coś tam.
Duże, duże, stare Areny rzeczywiście.
Tam na, na dachach mnie rosną drzewa.
No, jedziemy. O, ogrody na, na, ogrody na dachach. Ogrody na dachach.
Jakieś palmy.
Jedziemy ulicami Palmy, stolicy Majorki. Proszę, jakie tam.
Targowiska jakieś. A jutro jest czwartek, to u nas jest targ tam, tam gdzieś koło, koło tej, koło tej, tego supermarketu.
No i następnie ludzie wsiadają do autobusu, przechodzą. Plac de España, czyli Plac Hiszpański. Następny przystanek, Plac Hiszpański. Jechaliśmy już przez Plac Hiszpański. Są rozjazdy, widzicie, nie ma skrzyżowań. Samochody jadą pod spodem, pod spodem, wjeżdżają. Ograniczenie prędkości. Dobra, teraz wyłączę i jak może będziemy już jechać nad plażę, nad, nad plażą, to wtedy włączę drugi raz.